Witajcie w drugim odcinku z Brigs Rigs na kanale. Ostatni odcinek się dobrze przyjął, 6 wyświetleń było, więc oczywiście nagrywamy następny film. Byłby wcześniej ten film, gdyby nie to, że przez przypadek skasowałem nie ten, co trzeba i skasowałem ten... No.
No, dzień dobry. Było fajnie.
A zamiast mój pomocnik! No i dzisiaj przychodzimy i sobie robimy fajne rzeczy.
Siostra.
Dokładnie. Nie tutaj chciałem się znaleźć, ale my to... O, dokładnie tutaj chciałem się znaleźć.
Czyli dinozaur.
No i słuchajcie.
<laughs>
Nieprawda, zabawa jest taka, że będziemy po prostu zrzucali do, zobaczcie, tej wielkiej dziury.
Tak.
Będziemy zrzucali różne auta.
Mhm. Żadne po kolei, tylko teraz więcej aut, baba.
Tak, teraz potrzebujemy samochody.
Tylko więcej.
No tak, bo to już było mało czasu, bo się powoli czas nam kończył. Dobra, na początku już pójdzie, no taką ciężarówkę na sam początek. Nie wiem, czy ona pójdzie jako pierwsza, zobaczymy. Myślę, że po prostu takie luźniejsze auta będziemy zrzucać.
Dom.
Dom, no bo już by dom, słuchajcie, chciała. No dobra, myślę, że to będzie. W sumie czemu by nie? Będziemy mogli później chałupę zrzucić całą. Całą chałupę w tę wielką dziurę.
Jeżeli nam się uda, bo nie wierzę.
Oj, lepiej, żeby się nam udało. Dobra, to jest jeden tir, tu mamy drugi tir. Największy tir. Taka tiroza, można powiedzieć.
Szady będzie cudował zepnąć.
Autko. Więc
Tak. Po kolei się, że Sady będzie po kolei.
teraz zrzucamy takiego, znaczy teraz będzie taki malutki Jeepol. Jeepol Willys.
Aby nie powiedzieć, że to jest jeep, ale może stary.
To jest Jeep taki stary, wiesz.
Tylko stary, taki zielony, ładny.
No tak, bo to były wojskowe barwy.
Zielony.
No i takie autko. Myślę, że na początku tyle. I...
Wojskowe farby są ładne, takie zielone jak tutaj.
No dobra, to słuchaj, to zaczynamy myślę już filmik, co? No dobra.
Tak.
No dobra, to ja teraz, uwaga, zjeżdżam pierwszą furmaną i lecimy!
Umiesz latać!
No, powiem, że auto się lekko poturbowało. <laughs> O, żeż ty.
Bo ginęłeś nawet.
Zaraz zobaczymy, czy ja zginąłem. Mi się wydaje, że ja zginąłem nawet. Ej. No nie wiem, w każdym razie auto to trochę się rozkwasiło. No ale dół wysoki. No to teraz pora na naszego Willisa.
Czy imię?
Tak jest, teraz mój pomocnik będzie skakał. Jedź, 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 jedź. I wjeżdża do tej dziury.
Nie.
Już się kręci, może mi się uda wyjechać. Albo...
No i się rozkwasił. Kurcz.
Nie za bardzo, bo mogę nim jechać.
Powiedziałbym, że liczyłbym na trochę lepszy efekt, ale niech będzie.
Baba. Ja żyję. Ej, można jechać tym samochodem.
No można nim jechać, ale nie sądzę, żebyś go sprzedała po dużej cenie. Jakbyś chciała w ogóle. Dobra, teraz moja kolej. Uwaga, taki wielki, w sumie najmniejszy tutaj tir na razie. Leci! I w ogóle, jeśli będziecie chcieli, żeby było więcej odcinków z tej gry, to oczywiście się pewnie pojawią jakieś. Musi być przynajmniej 6 wyświetleń z tej gierki. O, mam niepełne życie.
Ej, nie będzie porówno.
No to najwyżej dodamy jedno auto.
Na mnie.
Dla ciebie, znaczy dla mnie.
Nie, ja dwa.
Nie, skaczesz tym? Aha, później ja tym. Nie, ja teraz skakałem, teraz ty tym, później ja tym. Aha, dobra, dobra. To jedź. No ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Dziura ogromna, tam już też dużo klocków jest.
O, już się pewieś, ale zapakowali.
Co ty robisz?
Ha, kleja mi samochód.
O, czemu wysiedliśmy z samochodu? O, przeżyliśmy! Mamy 5% życia, ale przeżyliśmy. Może patrzeć, jak się tir tam stacza gdzieś. O, nie, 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 nie. I zginęliśmy radośnie.
<laughs>
Dobra. Powiem, że ten tir też się tak nie najbardziej, ale spróbuję skoczyć tak jak na ciebie, okej? Tym białym spróbuję skoczyć prosto na ciebie.
Może będzie ognisko.
Nie wiem, czy zaraz ognisko. Jeden tir, dobra, ten tir jest tutaj, więc teoretycznie... Dobra, nie wiem, po prostu jadę. Juhu, ożeż ty! O ty panie, ale to będzie mocarne. Mocarny orzeł! Ożeż ty.
Ja byłam 2 razy, a ty 3 razy, prawda?
Tak, jakoś tak.
Czyli ja jeszcze mam jeden samochód.
Ty jeszcze jeden. No dokładnie. Powiem, że tym nadal się da mieszkać. No.
Tylko żeby były nogami.
Super!
A jak mamy spać?
Nie wiem. Coś dziwnie tego mecza grają. Tak koślawo, no tak odwrotnie. Co mnie tutaj... Łożysz ty. Wywaliło nas pod mapę normalnie. No dobra. Ponieważ jest nierówno, doczepimy jeszcze jedno auto, które zrzuci tutaj mój pomocnik. Będziemy kończyć odcinek.
A dom?
Dom to w następnym odcinku. Zobaczymy, jak ten odcinek się przyjmie i wtedy rzucimy chałupę. Jak rzucimy, słuchajcie, wielgachną chatę sobie radośnie właśnie w te otchłanie. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z tą otchłanią albo na innej mapie, no to dajcie znać w komentarzu, a my już tutaj, uwaga, pomocnik zabiera właśnie mi myszkę, bo chcę sobie ją dobrze ustawić i będzie superancki zjazd. Możemy włączyć światło oraz awaryjne, myślę.
Nie, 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 nie.
Widzę, że ty tak próbujesz tak realistycznie, że kierowca nie chce, ale zjedzie, tak?
Tak. Że ja
Po co awaryjne masz?
muszę to okrążyć. Ojej.
Ja przepraszam, ale to jest o zjazdach w tę dziurę, więc...
Nie! Nie!
Więc pierwszy... Ułożysz ty. Ale się fajnie rozwala. Łop! Sun, łop. Dobra. A teraz słuchajcie, oglądamy, jak bardzo się to auto rozkwasiło. Powiedziałbym, że efekt jest...
Fajny!
No, dokładnie. Ała, moje ucho. Już powoli pada. Parę minut nagrywania z tobą odcinka i już ucho mi. Możecie napisać, czy chcecie, aby mój pomocnik tutaj grał ze mną więcej w komentarzu. No. No i teraz musimy kończyć odcinek, wrócimy go na kanałek. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żeby mój pomocnik ze mną nagrał więcej filmów. A teraz się z wami żegnam.
Pa! I cześć!